Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie na kanale Little Mermaid. Dzisiaj mam dla Was coś naprawdę wyjątkowego, ponieważ wreszcie udało mi się kupić w Rossmannie kalendarz adwentowy. Jest to kalendarz Yankee Candle. Tak się prezentuje. Jak widzicie, jest dość duży. I bardzo się cieszę, ponieważ jest to mój pierwszy kalendarz nie z czekoladkami, tylko z czymś innym. Tutaj będą świeczki takie. Podejrzewam, że typu takie tea lighty, ale zobaczymy, może mnie zaskoczą. Także dzisiaj otworzę dla Was cały kalendarz adwentowy. Jestem bardzo podekscytowana. Tak więc zacznę od usunięcia tej folii i chyba do tego użyję nożyczek. Najpierw myślałam, że zrobię to bez, ale jednak chyba potrzeba <laughs> założyć nożyczek. No i to w ogóle był już jedyny kalendarz, już nie widziałam w Rossmannie innych kalendarzy. Bo też wiecie, na początku myślałam, żeby może taki jakiś kosmetyczny kalendarz kupić, no ale niestety już ich nie było. Dobra, słuchajcie, otwieram. Zdejmuję tą folię. Znaczy muszę się przyznać, że te okienka trochę się słabo trzymają. Na przykład 17 już widzę, że się otwiera. <laughs> Same się otwierają. Okej, teraz wam pokażę go bez folii. Więc tak wygląda i muszę go trzymać, żeby mi się tutaj nic nie wysypało. I tutaj niektóre właśnie numerki są po prostu, na przykład 17 jest, a niektóre są numerkami. No więc zaczniemy od jedynki, po kolei będziemy otwierać. Jedynka, czekajcie, gdzie? Tu jest one. Nie ma jedynki, tylko jest one. Okej, otwieramy. W ogóle to to samo już opakowanie pachnie, a co dopiero te świeczki. Więc w jedynce mamy taką białą świeczkę. Pachnie tak, no wiecie, ładnie, tak, nie wiem, tak trochę świątecznie, ale trochę tak jak mydło bym <laughs> powiedziała, ale takie ładne mydło. Nie wiem, wiecie, czy tutaj... Aha, tutaj chyba są trzy rodzaje, wyczytałam, albo cztery nawet. To będzie chyba Sunlight on Snow, się tak domyślam, no bo jest białe, więc tak wygląda ta świeczka. Czyli tak jak myślałam, jest taki typowy tea light. Całkiem fajny zapach. Okej, teraz przejdziemy do dwójki. Dwójka jest akurat tu. Jest po prostu taka cyferka i uwaga, uwaga. Wiecie, trochę się ciężko wyciąga te świeczki, bo one są tak włożone. Okej, tu mamy taką... To jest bardziej taka ciemniejsza świeczka, w sensie no taki, nie wiem, jasny szary. To pachnie trochę delikatniejszy zapach. Trochę bardziej chyba miętowy, coś takiego mi się kojarzy. Okej, przechodzimy do trójeczki. Trójka, trójka. Gdzie jest trójka? Tu jest trójka.
Akurat nad tymi reniferkami mamy trójkę. O, i tu mamy, uwaga, uwaga, taką ciemną świeczkę. To jest taki, nie wiem, prawie że ciemna zieleń. Ten fajny bardzo. Znowu, wydaje mi się, że trochę znowu bardziej delikatny jest ten zapach. Ale taki właśnie bardzo w sumie podobny. No nie wiem, tutaj właśnie taką nutę świąteczną wyczuwam. <laughs> Ciężko mi, wiecie, przyrównać ten zapach do czegokolwiek. Okej, też czwóreczka. Czwórkę mamy tu. Także jeżeli spodobał wam się ten filmik, to zostawcie proszę łapkę w górę. Dla mnie to naprawdę jest wyjątkowy film. Dobrze, pod czwórką mamy chyba to samo, co było pod jedynką. Czyli tą białą. To jest w sumie takie lekko waniliowe, bym powiedziała. Dobrze, teraz szukamy piątki. Piątka już nam się sama prawie otworzyła. I tu znowu jest ta biel. Czy znowu ta wanilia? Wydaje mi się, że są cztery rodzaje tych świeczek. Póki co mamy już trzy. To jest szósteczka. O, jednak jest chyba czwarty rodzaj, bo już czerwony. O, to pachnie jak takie perfumy trochę. Podoba mi się ten zapach. Ale jednocześnie też nie jest za mocny. Dobrze, 7. Widziałam gdzieś chyba było 7. Nie było siódemki. Tylko był napis 7. A nie, jednak jest siódemka. To mi się z 17 pomyliło. I tu znowu mamy białą, czyli faktycznie chyba są cztery rodzaje. Znaczy teraz będę się już powtarzać. Ósemka. Gdzie jest ósemka? 8. Jest napis. Dobra. Pod ósemką znowu mamy tą jasno-szarą. To jest taki... Nie wiem, w sumie one bardzo podobnie pachną, ale to jest taki bardziej chyba morski zapach. Okej, to jest dziewiątka. Tu jest. I znowu czerwona, kolejna. O! Tak, ten zapach jest taki... Ja wiem, teraz mi to trochę goździkami zapachniało. Mhm. To czyli też taki świąteczny, trochę goździkami pachnie. Dobrze, szukamy dziesiątki. Dziesiątka jest tu. Tutaj znowu mamy białą. Czyli taki delikatny zapach. Trochę jak wanilia. Jedenastka. Gdzie jest jedenastka? 11 chyba było. Tu jest 11. Też już nam się otworzyło. To jest znowu ta czerwień goździkowa. <laughs> Tak już bym to nazywała. Dwunastka. Gdzie jest dwunastka?
Szukamy dwunastki, nie ma dwunastki, czyli w sumie dzisiejszy dzień. Czyli dzisiaj powinnam tą świeczkę otworzyć. Dzisiaj mamy czerwony, znowu goździkowy. Teraz trzynastka, 14. Tutaj. I znowu mamy tą ciemną zieleń. To jest taki, słuchajcie, <laughs> im dłużej wącham, tym mniej już czuję te zapachy. To jest jakby trochę mieszanka, bym powiedziała, tych zapachów. Trochę bardziej przypomina chyba ten jasno-szary, czyli taki bardziej też morski, ale taki trochę, wiecie, bardziej właśnie, nie wiem, jak ziemia, jak coś takiego świątecznego. Okej, też czternastka, czternastka, gdzie jest czternastka? Aha, tu jest. Też się już sama otworzyła. Znowu ten zielony. No ten zapach jest chyba najmniej taki zdecydowany. Ciężko mi tutaj przyrównać do czegokolwiek. Jest chyba najbardziej delikatny też. 15. Znowu mamy jasno-szary. No to jest taki trochę morski, ale też ma taką nutę świąteczną. Dobrze, gdzie jest 16? Albo 16. 17, o, 16 jest tu. I tu mamy znowu tą białą. Tak, czyli to jest taka, no, wanilia. No, też w sumie <laughs> wszystkie mogą trochę jak perfumy pachnieć. To jest 17, znowu biały. Też taki fajny. Jeszcze przeczytam później na odwrocie, tam może będzie trochę więcej o tych świeczkach. Teraz jest 18. 18, znowu jasno-szary. Czyli ten już ustaliliśmy, że morski, <laughs> powiedzmy. I 19 teraz. Gdzie jest 19? Gdzie czasem mam problem z znalezieniem tych... O, tu jest. Góry. Znowu nasza biała wanilia. <laughs> No dobra, i teraz 20, 20 jest tu. Znowu mamy tą czerwień. Okej, 21 teraz tu mamy. Znowu ciemna zieleń. Okej, 22. Tu mam. Znowu biała. I 23. Czyli przedostatnia świeczka. Uwaga, uwaga, gdzie ona chowa się tu? Znowu ciemna zieleń.
Okej, no i 24, ostatnia. Ta nasza jasno-szara. Okej, czyli w sumie mieliśmy 4 rodzaje świec. Teraz zobaczę z tyłu jeszcze opis. Tu mamy tak, świecę Sunlight on Snow, czyli to jest pewnie ta biała, tak się domyślam. Mamy też świecę Evergreen, Pine and Rosemary. Skoro Evergreen, no to się domyślam, że ta zielona to jest pewnie. Czyli to będzie sosna i rozmaryn chyba? No, może faktycznie trochę tak ziołowo właśnie pachnie. Glistening Christmas. I teraz nie wiem, która to będzie, bo mamy jeszcze Holiday Magic. Więc albo jedna jest Glistening Christmas, a druga Holiday Magic. Nie wiem, to chyba Holiday Magic, nie wiem, tak mi się z magią czerwoną kojarzy, ale w sumie nie wiem. No, więc mamy 4 rodzaje. Okej. No więc tak, tutaj jeszcze macie z tyłu są jakie są inne, na przykład jest Candy Cane Forest. A, można też kupić sobie całą, wiecie, właśnie z tymi świeczkami, co teraz wam pokazałam, tu 4 rodzaje, to tu na przykład jest całe pakowanie z jednym rodzajem. Czyli Glistening Christmas to są chyba te jasne szare, bo tutaj opakowanie jest takie jasne, a czerwony jest Holiday Christmas, czyli tak jak myślałam. Okej, czyli no mówią, że to niby jest właśnie jako... A, tu nawet nam wpisali, poczekajcie, bo to mi się teraz <laughs> nie zgadza. Wychodzi na to, że jest jednak 5 rodzajów. Czy jednak pomyliłam chyba. Bo zobaczcie, tutaj mamy wypisane i to jest 5 rodzajów tych świeczek, czyli mamy 5 tych, 5 tych, 4 te, 5 tych i 5 tych. Czyli 4 razy mamy Glistening Christmas, teraz muszę zobaczyć. Aha, czyli ja pomyliłam te białe z tymi takimi jakby beżowymi. To jest inny zapach. Teraz spróbuję porównać. Tak, faktycznie ten jest mocniejszy, do tego raz mi się wydaje, że trochę mocniej pachnie, raz mniej. To teraz zobaczmy, czego mam więcej. Dobra, czyli 4 razy mamy te beżowe i to będzie Glistening Christmas. Te białe to będą Candy Cane Forest. Okej, a reszta się zgadza tak jak powiedziałam. Dobra, okej. No więc mam nadzieję, tak wygląda jeszcze <laughs> pusty kalendarz. Okej, no i mam tutaj te wszystkie świece. Tak więc mam nadzieję, że ten vlogmas Wam się podobał. Także zostawcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, no i do zobaczenia już jutro w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!